Podróżach już zapoczątkowana z różnych miejsc, w których jesteśmy. trzydziesty szósty raz pielgrzymujemy spod kościoła Matki Bożej Wspomożenia Wiernych, Matki Bożej Różańcowej Olsztyn-Dajtki do miejsca objawień Matki Najświętszej w Gietrzwałdzie dla uproszenia biskupa, biskupów katolickich wiernych ortodoksji katolickiej w kulcie, w doktrynie moralności dla Polski, dla Kościoła w całym świecie.
Tablica.
Włączona intencja o przywrócenie mszy świętej w rycie rzymskim do naszego Kościoła Salezjańskiego. Poznań, Wroniecka dziewięć, wszystkich kościołów dawnych, budowanych, konsekrowanych
Ksiądz, tablica i krzyż.
dla mszy świętej w rycie rzymskim z miejsc, w których czcigodni pielgrzymi przybywacie, i wszystkich miejsc Polski, Europy, świata, i włączone intencje, te, którą nam trzeba nieść na tydzień przed, tydzień i kilka dni przed Bożym Narodzeniem, by serce przygotować do Bożego Narodzenia. Pan Jezus narodził się w żłobie, biada człowieku, jeśli nie narodzi się w tobie. By każdy z nas urósł w wierze, w nadziei, miłości, w chęci miłowania Pana Jezusa jeszcze bardziej i służenia Panu Jezusowi w życiu doczesnym na sposób zgodny z wolą Bożą. Intencje włączone dla, za Pana Mariusza, którego nie znamy, o którym wiemy, że został w ostatnim czasie wzięty do aresztu, by ten czas był dla niego otrzeźwieniem w grzesznym życiu. Włączone intencje proszona przez Panią Marię o, o zdrowie duszy i ciała, o, o żywą wiarę dla członków rodziny, intencje włączone o poczęcie dzieci w małżeństwach, o donoszenie dzieciątka, szczęśliwe narodzenie w małżeństwie pana Jakuba, pani Barbary. Intencja za pana Jarosława, panią Danutę o poczęcie dzieci, o powodzenie tych inicjatyw duszpasterskich w duszpasterstwie Oratorium Świętej Rodziny w Bydgoszczy u księdza Dariusza Kowalczyka, rekolekcji dzisiaj czynionych, misję księdza Eugena Rieslinga, z którym przyjeżdża tutaj do Polski, by katolicy mogli na bezpieczny sposób korzystać z sakramentów świętych.
Za członków naszych rodzin, waszych rodzin i łaskę potrzebną do przeżycia po katolicku jako katolik świąt Bożego Narodzenia. Potrzebnej łaski wiary, odwagi, wszystkie intencje, które przed Panem Bogiem w sercu mamy, by były miłe Panu Bogu za sprawą Matki Najświętszej przyjęte. O katolickiego papieża, papieża katolika, o trwałe zatrzymanie wrogiej inwestycji śmieciowiska Lidla w bliskości miejsca objawień Matki Najświętszej w Gietrzwałdzie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Za umarłych minionej nocy requiem aeternam dona eis Domine.
Et lux perpetua luceat eis.
Requiescat in pace.
Amen.
O zachowanie w czasie drogi, w czasie pielgrzymki od wszelkiej złej przygody, zakusów diabelskich, napaści diabła i ludzi piekłu zaprzedanych. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce, a przeciw niegodziwości zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy.
A Ty,
wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą zstrąć do piekła. Amen. I aby intencja tych, którzy chcąc nie mogą z nami pielgrzymować, była Panu Bogu miła i przez Pana Boga przyjęta, za Pana Eugeniusza, Panią Hannę, za moją mamę, Panią Elżbietę, kogo zostawialiśmy, zostawialiście w domu, za Pana Janusza, za tych, którzy z nami kiedykolwiek pielgrzymowali, Pana Mirosława, Panią Magdalenę, którzy te pielgrzymki zapoczątkowali. Wszyscy oni otrzymali łaskę potrzebną dla zbawienia duszy. I za miejscowego duszpasterza, księdza Grzegorza Śniadocha, o odwagę płynącą z katolickiej wiary, uznania w Bergogliu heretyka i skutków, wniosków, jakie z tego muszą płynąć dla duszpasterza i wiernych, jeśli chcą być wierni Chrystusowi, Kościołowi.
By stanie przy mszy świętej w rycie rzymskim nie było tylko jakimś przebraniem się w kostium tradycji. Na ich intencje, na intencje wielebnego księdza. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Maryjo niepokalanie poczęta,
Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu, Matko Boża Różańcowa,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Maria Auxilium Christianorum, Mario Pogromicielko wszelkich herezji, Matko Boża Gietrzwałdzka, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Ora pro nobis. Módl się za nami. Módl się za nami. Amen.
Na dzisiejsze pielgrzymowanie przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Radość widzieć pielgrzymów w liczbie, ilu nas jest. Coś tam nas jest dzisiaj.
dwanaście? Plus ksiądz.
dwanaście osób. Mężczyzn raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięciu chłopa, ksiądz i panie. Nikt nie idzie pierwszy raz, ale osoby, które...
Nie, idą.
Kto idzie pierwszy raz? Pan pierwszy raz, tak? Aha, no, to, czy, to tym bardziej serdecznie przywitanie pana Sławomira, którego skądinąd już gdzieś tam znamy się.
No, dwa razy nie dotarłem.
I to nie tylko z widzenia. Jak ktoś idzie pierwszy raz, no to jakoś tam w drodze się, się rzeczy pokażą. Proszę się nie obawiać jakoś tam, że, że kondycją czy czymś się tam nie dostanie, bo do tej pory kto szedł, to zawsze przeszliśmy. Daj Boże, odmówimy wszystkie części różańca jako lekturę. Jak Pan Bóg da, dziś bym czytał o Gietrzwałdzie, żeby przy, przywoływać co jakiś czas z objawień gietrzwałdzkich, wracać, czy, czy jakieś nowe rzeczy pamiętać, przywoływać. Ja osobiście też idąc dziękuję osobom, które uprzedzając prezent bożonarodzeniowy kupiły mi kurtkę na Boże Narodzenie z intencją na pielgrzymkę, żebym nie chodził w jakichś kolorowych, taką porządną, jakąś firmową. W czapce pójdę takiej zwykłej, bo zapomniałem biletu wziąć, także proszę jakoś wyrozumieć. Wy też się ciepło, no jesteście ubrani, ale, ale jakoś tam czapkę na głowę założyć i w miarę jak ruszymy, to pójdziemy ten pierwszy odcinek dosyć szybko, żeby się trochę rozgrzać. A później już kto idzie, to wie, jaki jest tam plan. Idziemy razem. Krzyż na początku, tablica. W imię Boże.